Ten dobry. O, ten. Dobry. Biały. Wiadomo. No, nie najgorszy. A ten? Nie wiem, ten... Ten też dobry. Jeszcze spróbuję tego. No. <laughs> Wszystkie dobre. <laughs> Pokażę Wam, jak robić omlety. Ja w swoim życiu zrobiłem tysiące omletów. Wiadomo, na kuchni hotelowej często zaczyna się od śniadań, bo to nikt nie chce wstawać o trzeciej rano, żeby przygotować śniadania. Mi to jakoś wstawanie z kurami nie przeszkadzało, więc robiłem śniadania. Byłem królem śniadań i to naprawdę gotowałem śniadania królom. Tak. <laughs> Pokażę Wam, jak zrobić omlety. Jest milion sposobów, ważne, żeby smakowało. To jest najważniejsze, nie? Mam dwie patelenki. Jedna jest taka płytsza, druga jest głębsza. Powiem Wam, że to nie ma żadnej różnicy. <laughs> Przydaje się tylko, jak nie ma plastikowych rączek, bo często się na przykład omlety w piekarniku można albo pod salamandrą zapiec, żeby to ładniej wychodziło. Ja będę dzisiaj robił, nie wiem, na tej. Indukcja. Rozgrzewam patelenkę. Na to masełko. Zrobimy teraz klasycznego omleta. Jajka. No jajka to jajka, nie? Można rozbijać jedną ręką. Tada. Można rozbijać dwoma. <laughs> Sól. Zawsze. Pepper. No i najważniejsze jest w omletach trzepanie jajek. Trzepanie jajek jest ważne na jednolitą masę. Rozgrzewam patelenkę i wlewam jajeczko. Silikon tutaj się przydaje w ciul, żeby nie porysować patelenki. No i czekamy, aż mi to się zetnie. Ścina się. Ja to trochę tak jak jajeczniczkę zamyrdam. Jedni chcą bardziej ścięte, jedni mniej. Można dodać milion dodatków, szyneczkę, cebulkę, ser, kto tam chce, co tam chce. Ja się w to nie mieszam. Ale robimy na razie klasycznego. Ściął się i powiem wam tak. Są ludzie, którzy już powiedzieliby, że to jest super omlet. Że to jest taka jajeczniczka z góry, nie ścięta, więc fajnie. Ale niektórzy chcą, żeby im to po prostu
Przerzucić.
<laughs> I to jest bardziej taki well done, nie? Wtedy się robi. Jak, jakbym go teraz zdjąć, to on tam w środku jest jeszcze dosyć płynny. Na talerzyk.
Tada. Teraz zrobimy tego omleta takiego francuskiego, klasycznego, żeby jak się go rozetnie, to się rozpływał. Patelenka, mocno rozgrzać. Rozbijam jajka. Sól, pepper. No i trzepando. Można oczywiście roztrzepać wiele jajek i podzielić potem to lejąc. Tak się robiło, nie? Masełko, jajeczko, no i zawijando. No i teraz chcemy z niego zrobić taką kanelkę. Na talerzyszek. On jest jeszcze tutaj surowy w środku. Trzeci omlet. Taki biszkoptowy trochę. Daję jajka. Żółtka do michy obok. Wycieram rączki. Troszkę soli. I czepiemy białko na pianę. Piana sztywna jak ja czasami. <laughs> Dajemy żółtko. I delikatnie to wkręcamy, żeby nie połamać piany. I taki omlecik też można zrobić na słodko, czyli dać jakiś cukier, cukier puder, ale my zrobimy też taki o, po prostu. Patelenka, masełko. O, już ciepło się zrobiła, bydle. Daję omlecik. To jest takie niestety, że to musi dosyć na wolnym ogniu się robić, żeby się nie zjarało, a piana żeby się zesztywniała. Tutaj się przyda druga patelenka, żeby to nawet przykryć. Można to oczywiście dać do pieca teraz, żeby to się zapykło. Można to przerzucić, ale można też zrobić coś takiego. Patelenka, patelenka i szybki, zdecydowany ruch. O, i tak o. I wychodzi nam piękny, puszysty omlecik. Hehehe. Kolejny omlet, który robiłem często na słodko. Jajka, ale je mocno trzepię. Trzepię je, żeby je napowietrzyć mocno. Żeby było bardziej puchate, dodaję ciutkę mąki. I od razu ciutkę sacharu, cukru. I też go trzepię. Nie chcę, żeby to się zrobił naleśnik, jakbym dał więcej mąki, tylko chcę, żeby było głównie jajko, nie? Mąka da temu taką lepszą, troszkę ciekawszą strukturę. Patelenka, masełko, jajeczko. I zobaczycie, że on tak troszkę spuchnie. Tutaj zwiększę trochę indukcję.
Powiem wam szczerze, że na takiej indukcji się ciężej robi trochę niż zwykłej. Ta nie ma takiej mocy, nie? A omlet fajnie jak on się ścina bardzo szybko, wtedy ma taką lepszą troszkę skorupkę. Jest, przerzucam. Ten omlet akurat nie może być taki półsurowy, bo on jest z mąką, nie? To trzeba go do, dosyć dobrze wysmażyć. No i go damy obok tego puszystego. O! Piękne. Jak ktoś jest bogaty, to może nawet na to czereśnie położyć. <laughs> Ostatni omlet na dzisiaj. Omlet biały. Bardzo dużo osób to je, ponieważ to jest dietetyczne dla tych sportowców. A pamiętajcie, sport to mord. Więc oddzielamy białko od żółtek. No, żółtka wiadomo, się wykorzysta. Peper, sól, bo sportowcy to też ludzie, nie? <laughs> Można go troszkę strzepać, można go troszkę napowietrzyć. No i na masełko. No i na talerzyk biały omlecik. Więc mamy pięć omletów, biały, na słodko z mąką, biszkoptowy. No i te, spróbujcie każdego, znajdźcie swój ulubiony. No i smacznego. <laughs> No ja to wszystko zjem. O, tego na słodko to można jeszcze cukrem, pudrem posypać, ja nie mam, ale o, cukier też jest spoko. I ja od niego zacznę, nie? <laughs> No i prośba, nie? Wiadomo. Polubiajcie, subskrybujcie i wszystko to, co można robić. Dawajcie lajki, bo to się przydaje. To się przydaje, to zawsze lepiej mieć niż nie mieć, wiecie jak to jest. Pozdrawiam!